Szanowni Państwo, w najbliższą sobotę i niedzielę w Koninie oraz w Licheniu odbędzie się konferencja Wiejska Polska, nad którą honorowy patronat objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Już tradycyjnie spotkania w Koninie towarzyszą krajowej pielgrzymce sołtysów i środowisk wiejskich do Sanktuarium Matki Bożej w Licheniu. Celem tegorocznej konferencji jest wymiana informacji i doświadczeń o programach wspierających lokalną aktywność mieszkańców. Będzie się ona skupiać na możliwościach wykorzystania dotychczasowych doświadczeń w procesie przygotowania do nowego okresu we wspólnej polityce rolnej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Nieodzownym elementem realizacji tych programów jest wsparcie oddolnej aktywności mieszkańców i budowanie kapitału społecznego. Pozwoli to na poprawę jakości życia na obszarach wiejskich oraz efektywne wykorzystanie lokalnego potencjału. Możliwość wymiana, wymiany opinii między samorządowcami, sołtysami, liderami społeczności wiejskich i przedstawicielami innych organizacji daje rzeczywistą szansę na refleksję nad dalszymi kierunkami rozwoju polskiej wsi. Po raz pierwszy w trakcie konferencji zorganizujemy Forum Debaty Publicznej Prezydenta wspólnie z przedstawicielami parlamentu, samorządów, sołtysami i organizacjami pozarządowymi zastanowimy się, jak praktycznie inspirować współpracę społeczności lokalnych. Zaprezentujemy dobre praktyki, które gromadzone są na witrynie obywatelskiej prezydenta. Właśnie spośród nich prezydent wybierze dwudziestego ósmego maja laureatów Nagrody Obywatelskiej. Już dziś zapraszam Państwa na stronę internetową w w w kropka prezydent kropka p l, gdzie w zakładce Forum Debaty Publicznej publikujemy teksty związane z debatą, a wkrótce po spotkaniu forum zaprezentujemy pełny zapis jego przebiegu. Zapraszam serdecznie. Liczę na Państwa refleksje i uwagi. Dziękuję i do zobaczenia.